Ja i dzisiaj, dzisiaj będziemy grać, musimy uciec ze szkoły.
Dzień dobry.
Nauczycielka śpi. Ami, szybko uciekamy z tej budy.
Ronek, naciśnij guzik mi.
Patrz! Patrz, Ami, jestem na jego głowie.
Widziałam. Ja sama. No chodź, idziemy.
Ami, czy...
Nacisnę tam. Dobra? Dobra, chodź, idź, idź. Trzymam ci don. Nie chciałam.
Ami, szybko, idź! Idź!
Dobra, mamy do. Dobra, teraz może włączę.
Szybko, idź, idź!
Chwila jeszcze. O, już. Już.
Okej.
Jaki się mam iść. Dobra, teraz ty sobie trzymaj.
Teraz ty.
Nie mogę wpaść do tego. Bo nie się. Dobra, już, już.
Okej.
Już mogę puścić. Dobra. Oni sobie sami.
O, Ami. Ami, musisz mnie tutaj trzymać, dobrze? Ami, przyciskaj mi tutaj, dobrze?
Dobra, idź.
Już teraz ci, odblok...
Ten niebieski.
teraz ci odblokowuję.
Dobra, czytaj, czytaj. Czytaj, bo nie mogę. Gubiłam myszkę sobie! Gubiłam sobie myszkę, o nie. Blokuje się. Przepraszam, ale muszę coś zrobić. One daj, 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 daj. O, daj. Teraz może ty mi naciśnij.
Okej, idź.
Ja ci pójdę, idę pod, nadusić. To będzie, czekaj, o. Może wpuścić różowy.
Czekaj, teraz mi odblok.
Dobra, odblokowane, możesz iść. Dobra, idziemy. A ja idę, a ty tam. A ty?
Okej, teraz bok, teraz do przodu.
Czekaj.
Ty, naciskaj mi guzik.
Czekaj.
Naciskaj guzik, Ami!
Tu sobie schylam. Dobra, ja siadam na górę. Ja, ja chciałam, ja se. On ja.
Ups.
Ja miałam, chodź. Chodź tam, dury.
Ami, odblokowałem ci już drabinę.
Ale ja chciałam.
Okej.
Jesteś złym. Przepraszam.
Czemu ty zeskoczyła?
Nie chciałam!
Już odblokowuję ci.
Się, się, nie chciałam, padłam planety. Ty po prostu. Dobra. Może ty obrotuj. Czekaj, zapytałam się na binie. No.
No to odsuń się!
Już. Dobra, możesz. Dobra.
Naciśnij zielony i pomarańczowy. Musisz naciskać.
No ja ci.
Zielony.
Dobra. Strony.
Teraz pomarańczowy.
Już.
Nie! Okej, teraz ja. Naciskam ci zielony.
Dobra. Chwila. Chwila ruchu. Chwila. Jeszcze chwila. Dobra. Mam cały.
I idź do mojej strony, do...
No nie, nie, nie schodzę tam na dole. To jest trudne, powiem wam.
Okej, zespełniła się już.
Dobra, Mo może ja pójdę różowym. Olej różowy mi. Dobra, zacznę niebieski, teraz niebieski. Jeszcze nie. I znowu różowy. Dobra? Jaki kolor?
Różowy. A mi różowy.
Dobra. Myśli? Ja się zbudzi.
I różowy.
Dobra. Dobra, idziemy.
O matko. A mi niebieski. Niebieski naciskaj.
To musiałam przejść. Dobra.
Czerwony.
Czerwony.
Zielony.
Tutaj.
Pomarańczowy.
Tutaj i pomarańczowy.
A mi teraz po prostu to musisz unikać tej piły, Ami.
Dobra. Dobra. Zielony. Dobra.
Idź.
I, i pomarańczowy. What to było? Wystarczyło tylko sześć. Nie no to by...
Czerwony, zielony, czerwony, zielony.
Dobra, ty, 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 proszę ty.
Czerwony.
Zaraz zamiana będzie. Róże, nie start! Dobra,
I raz. I dwa. I trzy.
czerwony.
I cztery.
Dobra, teraz ja ci muszę dać.
Teraz zielony. Czerwony.
Tutaj, o. Dobra, teraz ty mi.
Zielony.
Teraz.
Czerwony.
Zielony. Ja ci naciskam tak samo.
Tak.
Zielony, zielony, no idź, idź. Co to jest?
Zielony.
Dobra, idź. O, to ty nacis nie, nie naciskaj. Dobra, teraz tutaj jest zielony. I, i na na pipo. I to na na I teraz.
Czekam na ciebie.
Dobra, idę. Chodź.
A mi strzałka pokazuje w tamtą stronę.
Strzałka!
Matko, uciekaj, Ami.
Strzałka mi!
No.
Chodź tu.
Otwieraj. Idziemy.
A mi kto jest czerwony, kto jest niebieski.
Ja zielonym.
Okej, dodaję niebieski.
Ty, ty musisz stać i ty, i ty stać mi na...
Musisz skoczyć mi na głowę.
I ty, ty stać na głowę? Ja, ja mus, ty musisz teraz na głowę moją. Dobra.
Okej.
Jaki zadaj?
Skaczesz mi na głowę.
Chwila. Chwila. Tak gdzie muszę mieć? Nie!
<laughs> Dosłownie obok.
No nie, nie chciałam!
Dobra, już się cofam do ciebie.
Ty, ty chcesz to ty. Na głowę, na głowę miałeś!
Przecież to ty skaczesz.
Dobra, ja chciałam być nie. Może ja zamienimy...
Tego tylko nie muszę ci pomagać. Amelka, nie wiem, ciągle trzeba z tym, że pomaga do mojego bratu, że, że jej brat jej pomaga, choć, że to sama ona skacze. Serio, za pierwszym razem udało ci się, a teraz, teraz po prostu udajesz.
Ej, a mogę ty swoje rzeczy. A mogę
Na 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 na.
i jutro może wy dolajtujcie i subskrybujcie. To zawsze będziemy mówić. Teraz to ty zginęłeś.
Bo ty mnie rozpraszasz. Co jest? Przecież skakałem ci na głowę.
Dobra. <laughs> Tutaj.
Okej, Ami?
Tutaj chodź. Co robisz?
Właśnie to jest w tych kiblach. Nic, jest to cała pustka.
Dobra. Podejdź odtąd mi, proszę. Y, to idzie. Dobra. Dobra, to ja ci nacisnę. To ja idę, ja idę! <laughs>
Ami!
Dobra. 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 Idź.
Teraz ty, Ami.
Chodź. Za mną, za mną.
O matko, zgubiłem się.
Drugą stronę.
Aaa!
Drugą stronę.
Bok.
To?
Tak.
Jestem. Dobra, i ty naciskasz. Zielony! Dobra, teraz. Co ty?
O matko, <laughs> przepraszam.
Jeszcze raz.
Przepraszam.
Jeszcze raz.
Przepraszam. O matko, przepraszam.
Lonek!
Przepraszam.
Lonek! Lonek! Lonek!
Dym, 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 dym.
Weź.
Ty dosłownie skoczyłaś w bok.
Zostaw! Nie chciałam!
Teraz ty chyba ty robisz mi na złość.
Nie chciałam. Ja tego nie chciałam sama. Po prostu, po prostu, po prostu tu, tu niedobrze idzie. Dobra. Dobra, puść.
Naciskaj.
Czekaj, musiałam dojść do niego. Ej!
Czemu nie mogę tutaj wejść? Czemu nie mogę tutaj wejść?
Dobra.
Do pani z okienka.
Ty, teraz.
Blue, green, yellow, blue.
O, szkoda, tutaj nie mogę wejść.
Teraz ty mnie po prostu naśladujesz. Szybko, bo nam się czas skończy.
No dawaj.
Teraz ty. Naciskaj mi.
No i może do mnie iść.
Już teraz ty.
Chyba ty naciskaj.
Niebieski.
Tomek.
Ale tutaj trzeba skakać, a ty nie umiesz skakać.
Chyba. Nie umiem. Chyba. Dobra.
Moment. Pomarańczowy.
Ja też musiałam przejść.
Zieleń.
Dobra.
Mój ulubiony kolor. Teraz ty, Ami, niebieski.
A może schodzę na dół po prostu?
Skacz, Ami, skacz, skacz.
Ale nie, nie, nie schodzę na ten personel. Zawsze będę chodziła tam. Dobra, daj.
Co Amelka tam robi?
Chwila. Dobra. Daj, bo jest. Czekaj. Ty mi się stara. Chwila.
W bok teraz. Jest won, jest cześć nami.
Czekaj. Dobra. Idzie do mnie, idzie. Teraz trzeba to. Dobra, idziemy. Za wentami.
Do wentów. A mi ty zostań tam może na górze.
Ty.
A mi może ty zostań na górze, dobrze?
Ty. Ty.
Lene, due, dike, fake, todba, bodba, dike, zbake. Emu, Deus, Kocy, Mateus, E, B, L, D, Bax.
Bo, bo to zawsze wtedy to...
Okej, już idę, idę. Lene, due, dike, fake, todba, bodba, dike. Okej.
Nie będzie.
O matk, przepraszam.
Leonek! Na pewno zrobisz mi na włos.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Ali, schodź. Schodź do wenta. <laughs> Ami, a słyszałeś kiedyś o takiej grze jak Among Us?
Chwila.
Ami musi być, Ami musi być sas.
Cicho.
<laughs>
Cicho, bo się nie skupiam. Już. Chyba czekam. <laughs> Dobra.
Chomiku, idź, chomiku, idź, chomiku, idź, chomiku, jedź.
Idzie sobie pana.
Przepraszam.
Ciebie zapnęła.
Czemu tutaj są twoje szczotki? Okej.
Dobra, teraz ty.
Teraz ja jestem chomikiem.
Mi tu idź, a mi tu idź.
<coughs> Czekam, czekam.
A mi tu idź, a mi tu idź.
Jaki? Jaki?
Biały i czerwony.
Ja.
Biały i czerwony. Ciągle jedzą loda. <laughs>
Dobra.
Czemu nie mogę wejść przez te, przez te drzwi?
A, bo ci nie otworzyłam.
Czemu nie mogę przejść, aby naciskaj ten niebieski wreszcie?
Naciskam.
O, okej, teraz na drabinę. Siebie jak u siebie.
Ej, tu! Tu, tu, tu.
Teraz rękami. Poproszę, jedź ręce. Za tobą. Strzelam. Dobry.
Dobra.
I samemu zwycięstwo.
Chodź. Ty mnie pomóż.
Zwyciężyliśmy! O, uciekł.
Ja tu czekam.
A to jest nas. Gdzie jesteś?
Zejdę do tego niebieskiego.
Aha, kontynuujemy obbi. No to, to było to na tyle i pa pa!
Ja mam tam tutaj odcinek też. <laughs> Chyba krótka.
Tak, kończymy.